Cześć! Jak fajnie, że jesteś. Już pierwszy styczeń dwa tysiące dwudziestego trzeciego, więc witam Cię serdecznie. Jeszcze raz w tym nowym roku. Na każdy dzień życzę zdrówka i spokoju, a także wiele, wiele radości i pomyślności, żeby nam towarzyszyła, no Wam, jak i mi, przez wszystkie trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Hmm? dwadzieścia trzy? Tak, trzysta sześćdziesiąt pięć. <laughs> Następny rok będzie przestępny. E, zapraszam Cię dziś do Plan with Me, czyli planowanie stycznia. Hmm. O, to będzie taki już e, miesiąc, gdzie będę się przygotowywać do pracy. Tak, wiem, na każdym kroku Wam to powtarzam. No ale no niestety ten czas biegnie nieubłaganie. E, a ja też to trochę przeżywam, może dlatego tak cały czas Wam e, nadaję na, o, o tym. No ale cały czas coś nam krzyżuje. Wczoraj mąż zrobił test, bo zaczął się źle czuć i co? I mamy COVID. Ręce mi opadają. Po prostu już naprawdę brak mi słów z tym wszystkim. Wszystko chyba co możliwe już za nami. Mam nadzieję tylko, że my się nie rozłożymy, no bo jak wiecie, w lipcu zarówno ja, jak i dzieciaki przeszliśmy kowida, e, więc e, mam nadzieję, że jakieś tam przeciwciała zostały i uda się po prostu dobrze to przejść, w sensie nie przechodzić, bo będziemy uodpornieni. No ale nic. Podsumowanie miesiąca grudnia, wiem, to już jest zeszły rok, no ale podsumujmy go jeszcze. Tak jak już wiecie, był to bardzo ciężki dla mnie okres. Bardzo dużo nerwów, stresu mnie kosztował ten miesiąc. No ale mam nadzieję, że wszystko wyjdzie na proste. Więc cieszę się, że po prostu mimo tych wszystkich przeciwności udało mi się zakończyć vlogmas i nie brakło żadnego dnia. Nie brakło żadnego dnia. Nie było dnia, <laughs> że filmik się nie pojawił. Więc z tego jestem ogromnie dumna. No i co? No i takie by było podsumowanie po prostu tego grudnia, tak? Czyli vlogmas, vlogmas, vlogmas. Dużo mnie to kosztowało, żeby i poświęcić czas rodzinie i jednak, tak jak obiecałam, żeby pojawiły się filmiki, żeby dotrzymać tej obietnicy również Wam.
Ale jeśli miałabym tak podsumować cały rok, no to myślę, że no był to dobry rok. No wiecie, nie pracowałam, byłam na macierzyńskim. Więc no okej, są osoby, które nie lubią być w domu, ale ja uwielbiam być w domu i gdybym tylko mogła, to chciałabym się po prostu zajmować domem, a nie chodzić do pracy. Więc byłam przeszczęśliwa, że mogłam być w domu. No niestety nie wypaliło zawsze wszystko tak, jak chcieliśmy. Kilka wyjazdów się nie odbyło, właśnie albo przez choroby, albo przez inne przeciwności losu, ale wiecie, co się odwlecze, to nie uciecze. Więc takie by było podsumowanie tego roku. Myślę, że w planowaniu, bo wiecie, zaczynamy ten bujo, to też po prostu, wiecie, zaczęłam go robić, jak miałam jeszcze multum czasu. No ja potem doszłam do wniosku, a dobra, no już wszystko mam i czekam już na następne, żebym mogła robić tygodniówki. I jest styczeń, a ja nie mam pomysłu i jakoś tak to leży, kwiczy i nie wiem, czy to wypali, więc zobaczymy. W każdym bądź razie przy planowaniu tego stycznia i pierwszej tygodniówce myślę, że jeszcze zrobimy takie koło życia, gdzie w poszczególnych tych kategoriach opowiem Wam, czy jestem zadowolona, na ile. I ja myślę, że takie koło życia będzie co kwartał, bo uważam, że takie co miesiąc nie ma sensu robić. No więc na pewno muszę to dodać do mojego miesiąca, bo o tym zapomniałam. Więc no, to by było z podsumowania grudnia, tudzież całego roku. Jeśli chodzi o najgorszy moment grudnia, no bo nie będziemy już tam do końca roku, bo to każdy rok, każdy miesiąc podsumowywałam. Więc najgorszy moment, no to w sumie cały grudzień był najgorszym momentem. Jak wiecie, co chwilę były choroby, co chwilę albo dzieci, albo ja, albo mąż i tak w kółko, więc cały grudzień, podsumowując, był nieudanym miesiącem. Ale jakby mogła tak coś z najlepszych momentów z grudnia, najlepszy moment z grudnia, no to chyba to, że Mija się dostała do żłobka. I wydaje mi się, że pod dobrą opiekę pójdzie, więc trochę kamień z serca. I co jeszcze w grudniu? No, za bardzo tak nie było jakichś takich dobrych tych momentów. Mimo że to był okres świąteczny.
Więc no tyle by było z dobrych momentów. Jeśli chodzi o polecaną książkę, no to tutaj muszę Wam się przyznać, że niestety w grudniu nie przeczytałam książki. Niestety nie miałam na to czasu, wolałam skupić się na filmikach, więc już jak wieczorem siadałam i y, miałabym czas, żeby przeczytać, no to montowałam na przykład filmiki. Więc y, nie przeczytałam, a miała być jakaś to lekka świąteczna książka. Zaczęłam czytać, ale ja chyba takich książek nie lubię, więc nie podeszła i nie przeczytałam. Także niestety nie polecę Wam nic. Właśnie mam książkę, którą od teściowej muszę pożyczyć, tą Zakłamane jedzenie. Zapomniałam zapytać i ją zostawić, żeby ją najpierw przeczytać. No nic. Jeśli chodzi o polecany kanał, czekajcie, tylko zerknę, bo nie chcę się pomylić. Na pewno oczywiście Kolorowa Realistka, tutaj nie muszę patrzeć. Aniu, pozdrawiam Cię serdecznie. Także Kolorowa Realistka, wpadajcie. Piękna kobieta, bardzo fajne też vlogi robi i jej Julianek, synek, to po prostu skrada serce, więc wpadajcie tutaj, Kolorowa Realistka. A drugi, wiecie co, to zaczęłam dopiero co subskrybować. Mm. No dobra, miałam powiedzieć o innym, ale tutaj mój misiek skacze, macha i nie wiadomo co jeszcze robi. No ale to musisz się postarać teraz, chłopie, żeby tam jakieś filmiki się pojawiały. Więc może go to zmotywuje, więc okej. Kanał, który polecę, to będzie Michał i Zabawki. Mam nadzieję, że w końcu weźmie się za te filmiki tam i powrzuca coś nowego, bo ponagrywał, musi to tylko pomontować, bo powiedziałam, że ja już się tym nie będę zajmować, ponieważ ja mam swój kanał i muszę się skupiać na swoim kanale, a on jak chce prowadzić swój kanał, niech się chłopak uczy, nie? Więc Kolorowa Realistka, Michał i Zabawki to są dwa kanały, <laughs> które polecę w styczniu i niech płyną, niech łapią subskrypcje. To kanały, mamy najlepszy moment, najgorszy moment, podsumowanie miesiąca, więc jeszcze jakie plany na styczeń. I poczekajcie, bo ja sobie tu wypisałam te moje plany i myślę, tak jak robiłam Wcześniej te filmiki Plan with me, tam było rozpisywanie jedzenia i tak dalej, to myślę, że przy tym Plan with me tego nie będzie. Jeśli chodzi o plany, w ogóle plany na dziś, to plany na dziś mam pograć z dziećmi, pobawić się z Miją, miało być się poprzytulać z mężem, ale jak jest chory, to ja nie wiem, czy ja chcę się z nim przytulać. Może mu przynajmniej masaż jakiś zrobię. E, oczywiście poćwiczyć na orbitku e, i zrobić sobie tak day spa, czy jakieś paseczki, peeling głowy, peeling twarzy i tak dalej. Poczytać i e, dzisiaj nie chciałabym przebywać na internecie. Jak to wyjdzie, to zobaczymy. Muszę wrzucić ten filmik. Natomiast jeśli chodzi o plany na styczeń, no to przede wszystkim muszę zrobić kalendarze, hmm, zarówno dziadkom, jak i nam. Mogłam to zrobić w grudniu, ale no, po prostu ten grudzień był straszny. Nie było czasu na to. Także kalendarze, no i Micia będzie musiała mieć adaptację w żłobku. Jak to wyjdzie, to zobaczymy, no bo skoro mąż jest chory, więc nie wiadomo, jak to wszystko dalej pójdzie. Ja wzięłam kolejny urlop, bo miałam wracać dziewiątego stycznia. Przesunęłam to na dwudziestego piątego i mam nadzieję, że adaptacja mi się uda i jakoś to pójdzie, bo nie wiem, nie wyobrażam tego sobie. W każdym bądź razie hmm, nie chcę, y, chcę ograniczyć, no ograniczyć słodycze, ograniczyć jakieś fast foody, słone przekąski. Mam nadzieję, że tym razem się wszystko uda i wezmę się trochę za siebie, bo naprawdę już nie mogę na siebie patrzeć i chyba jestem już na to gotowa, że tak podejmuję walkę sama ze sobą. I chciałabym, żebyśmy mieli taki dzień bez wydawania pieniędzy i myślę, że tym dniem będzie środa. Choćby się wywaliło i paliło, po prostu będziemy mieć kategoryczny zakaz wydawania pieniędzy w środę, bo chciałam, żeby to był poniedziałek, ale potem doszłam do wniosku, że w poniedziałki to zazwyczaj jakieś promocje w Lidlu i tak dalej, więc mm, nie przejdzie. Także zostawmy, że to będzie środa. E, I e, plany, no na pewno jeszcze jakieś rzeczy zakupowe, na pewno spodnie jakieś muszę kupić Miśkowi, muszę przepatrzyć, co tam dzieciakom brakuje. No i ogólnie chyba więcej takich planów na styczeń nie będzie. Poza tym jak y, Widzicie, ostatnimi czasy to, co zaplanuję, to jakoś tak marnie wychodzi. Więc yy, przede wszystkim najważniejszy plan na styczeń – zrobić kalendarze. Teraz przejdźmy przez planowanie szybko takiego miesiąca. Yy, jeszcze musicie się uzbroić w cierpliwość, bo yy, kupiłam sobie takie ramię, żeby nagrywać od góry, ale brakuje tam jednej części, więc nie mam jak zamontować aparatu, yy, więc yy, będzie to na razie jeszcze tak jak, tak wiecie, ze statywu. Może mogą być nóżki widoczne, ale będę chciała się poprawiać, żeby ta moja jakość tych filmów była coraz lepsza.
Jeszcze chciałabym Wam powiedzieć, że pewnie znowu o tysiącach rzeczy zapomniałam, bo znowu wszystko na chybcika nagrywane, ale mam nadzieję, że to już ostatni raz i następnym razem po prostu z planem. Punkt po punkcie będę wypełniać i będę się z, ze wszystkim z Wami dzielić i nie zapomnę znowu miliona rzeczy, jakie chciałam Wam powiedzieć.
Zapraszam do oglądania dalszej części filmu.
No i to jest zeszyt mój do bujo. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. Już wiem, że w sumie dosyć ciężko, <clears throat> bo wszystko prześwituje. I ojejku, przepraszam. Zaczynamy. Tu oczywiście rok i przypływ. Jest to moje, jest to moje słowo roku <clears throat> i z tym słowem chcę, żeby się wszystko wiązało. Na przykład przypływ subów. Następnie mam misję roku. Niestety, mówię, nie wygląda to tak, jakbym chciała. Trochę tak mi się odkleja. No nie jestem zadowolona z tego notesu za bardzo. W każdym bądź razie misja roku, czego oczekuję od tego roku. Część planów, które zaplanuję, wypaliła, żeby dopisało zdrówko mojej rodzinie, żeby ten rok był dobry i taki pozytywny, w pełnej harmonii i spokoju. Czego chcę uniknąć, to stagnacji, a także nie chcę za dużo siedzieć na internecie, no i nie chcę być taka nerwowa, jak jestem, chociaż powrót do pracy, nie wiem.
Nawyki, które chcę umacniać, to dalsze umiejętności w montażu i nagrywaniu. Chciałabym ćwiczyć, więcej spędzać czasu z rodziną, no i utrzymywać to czytanie. Jeśli chodzi o nawyki, z którymi chciałabym walczyć, no to właśnie te moje słodycze, małe ilości wody wypitej, brak samodyscypliny, a także przeklinanie. Następnie mamy Future Log i tutaj dopiero będę wszystko wypisywać, jak będzie potrzebne. Wiem już, że w styczniu jakiś tam i w lutym były wizyty u lekarza i gdzieś mi to wyleciało, więc po prostu super. Mam nadzieję, że będzie jakaś przypominajka. Chyba w kwietniu też mamy kardiologa. Także tutaj na pewno będę dopisywać rzeczy, które się będą jeszcze pojawiać. Następnie mam kalendarz na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Już mam różne daty pozaznaczane, są to głównie urodziny, imieniny. No i tutaj mam zostawione jeszcze dwie strony i to też będą takie bardziej future właśnie logi, czyli jeżeli coś będę potrzebowała zapisać do przodu, to właśnie tu będą się znajdować. A już teraz wiem, co tutaj miałam. Tu miałam, miałam nastrojnik zrobić, więc pewnie pojawi się taka, ym, taka karteczka i będę tutaj zaznaczać nastroje z danego dnia. A jeśli chodzi o nastroje, to zaraz Wam wrzucę aplikację, z której przypomniało mi się, że korzystałam i wróciłam do niej, jak się zalogowałam, to były moje jakieś stare wpisy i powiem Wam, że naprawdę fajna, motywująca jest ta aplikacja i w sumie chyba widzę, że łatwiej mi jest pracować na telefonie, bo mam go zawsze ze sobą, niż właśnie tak papierowo, bo papierowo to bardziej mm, ten mój drugi notes. No ale zobaczymy, jak to się sprawdzi. Może będzie tak, że będę pisać na y, telefonie i będę przepisywać tutaj. Zobaczymy. Także y, tutaj zobaczcie teraz y, tą aplikację.
Aplikacja, o której mówię, to Daylio. I jak się wchodzi, to mamy od razu nasze wpisy. No to możecie tak na szybko przeglądać, jakie ja tam miałam. A w krzyżyk, w ten plusik jak naciskacie, to wybieramy dzień, który chcemy zapisać. Zazwyczaj
Wyskakuje nam dzień dany. Następnie pojawiają się takie buźki i tam mamy wyszczególnione buźki, które my sami sobie możemy opisywać te nasze nastroje. Jest zazwyczaj pięć i do tych pięciu dopisujemy różne inne, które chcemy. Jak widzicie, tutaj są właśnie różne te buźki, które możemy mieć w, w różnych kolorach, a tutaj nastroje to są te, które ja mam. Możecie różnie, również zmieniać kolorki, jakie chcecie, albo zrobić własne kolory z buźkami. No i tutaj na dole jeszcze macie dodaj nastrój i dodajecie jeszcze swoje własne nastroje. I tu mamy zakładkę właśnie wpisy, następnie statystyki. Możemy tutaj y, przeglądać nasze statystyki, jakie mamy osiągnięcia, licznik naszych nastrojów. Właśnie tutaj zawsze jak jakieś osiągnięcie otrzymamy, to później nam się pojawia i zaznacza. Y, właśnie licznik nastrojów, y, jakie nastroje w, i w jakich ilościach. Możemy ustalić sobie różne cele tutaj, bądź utworzyć własne, bądź te, które już właśnie są. No i ogólnie wszystkie takie statystyki, stabilność nastroju, więc naprawdę bardzo rozbudowane są te statystyki. Następnie mamy kalendarz i tutaj możemy zobaczyć właśnie też, jak wyglądało to tak bardziej wizualnie. No i więcej, no to jak widzicie, mamy również jeszcze zakładki, które możemy sobie pozmieniać, możemy zabezpieczyć pinem, zmienić sobie szablony, kolory, więc naprawdę aplikacja jest świetnie dostosowująca się do naszych potrzeb. Ja naprawdę jestem przeogromnie zadowolona z tej aplikacji, więc serdecznie ją Wam polecam.
No i tutaj zaczynamy teraz styczeń. To są te papiery, które Wam pokazywałam ze Świata Pasji. Nie wiem, która to jest kolekcja. To trzeba by było sprawdzić, bo to już mam powycinane. Także po prostu jest ten papier cały w, w całości przyklejony. Tutaj jak widać oczywiście te taśmy, to są taśmy całe takie szesnaście chyba sztuk, czy ileś z Actiona. No i widzicie, nie trzyma się to, więc nie wiem, czy to się sprawdzi, już w, w, z każdej strony się odkleja. A chcę właśnie te taśmy mieć zawsze
przy każdym rozpoczęciu miesiąca, ponieważ później jak tutaj będzie wszystko wypełnione, to będzie wiadomo, gdzie, jaki miesiąc się zatrzyma. Tu mam naklejkę zrobioną przez siebie, więc po prostu przyklejona. No i ten miesiąc będzie na niebieski, na niebiesko z jakimiś tam dodatkami. Ale mówię już, nie, nie jestem za bardzo z tego zadowolona. Tutaj po prostu kalendarz na, na styczeń. Będę wpisywać daty, znaczy do dat różne wydarzenia, które tam będzie trzeba zrobić. Ważne rzeczy, które będę musiała wykonać. Na razie mam tylko taką listę, o której pamiętam, będę dopisywać. Tu oczywiście jeszcze cytat na dany miesiąc. No i jeszcze wyzwanie. Chciałabym dwadzieścia dni bez słodyczy w miesiącu styczniu. Zobaczymy nam, jak mi to wyjdzie. Następnie mam afirmację i myślę, że to bym chciała, żeby pojawiało się każdego miesiąca. I lista zadań najważniejsze. No dla mnie na razie ten jeden zrobić kalendarz, później mniej ważne i dodatkowe. Tu jak widzicie pozasłaniałam, bo zapomniałam, że będę przyklejać te taśmy na bok i wygląda to jak wygląda. No, nie jestem z tego zbytnio zadowolona, ale nie każdy ma zdolności jakieś tam plastyczne. To są naklejki, które sama wykonałam, także jeżeli będę potrzebowała jakieś notatki wykonać, to zostawiam sobie jedną tutaj kartkę. Tu momentownik, to chciałabym tutaj wypisywać w każdego dnia, widzicie, znowu przyklejone. Każdego dnia po prostu jakieś trzy słowa, które mi będą kojarzyć się z danym dniem w danym miesiącu. Więc myślę, że to raczej będzie aplikacja i później pewnie raz w tygodniu będę to wypisywać. Tu jest znowu bingo, ale już wiem, że nie będzie tak to wyglądać, będzie po prostu kratka pięciu na pięciu, bo nie każdego dnia będę chciała, że będę musiała coś wykonać, tylko po prostu w trzydziestu, trzydziestu jeden dni, jakieś tam powiedzmy dwadzieścia pięć rzeczy, które bym chciała wykonać tego miesiąca. Tu przedstawia się na razie tak, nie wiem, czy tu jeszcze będę coś dopisywać, czy nie, ale w każdym bądź razie no chcę zobaczyć, jak coś takiego się będzie sprawdzać. No i tak jak powiedziałam, e, napisałam oko życia, a nie koło życia, z tego względu, że zobaczcie, jak to wygląda. Pff.
Po prostu aż wstyd pokazywać. W każdym bądź razie rodzinę uważam, że jestem spełniona tak na osiem, osiem na dziesięć, kontakty cztery, międzyludzkie, właśnie kontakty międzyludzkie cztery, rozwój taki swój osobisty pięć, relaks dwa, emocje trzy, zdrowie myślę, że jest tak na sześć, praca, no tragedia na jeden i finanse na trzy. Czyli są to rzeczy, nad którymi chciałabym pracować. Jest to stan na styczeń, zobaczymy później stan, jak będzie wyglądał na pierwszego kwietnia. No i tutaj jeszcze są pytania odnośnie właśnie tego koła. Możecie sobie takie robić i później sprawdzać, czy rzeczywiście nad czymś macie, nad czymś musicie pracować, czy jesteście ogólnie zadowoleni ze swojego życia. No i w dalszej części będą pojawiać się tygodniówki, za które zaraz się pewnie zabiorę. Także jak widzicie, bardzo prześwituję. Nie wiem, czy po prostu mi się to będzie podobało. No zobaczymy. Więc tak wygląda styczeń. Nie będę robiła jadłospisów teraz, ponieważ te jadłospisy myślę, że będą się pojawiały tutaj w tygodniówkach. Także tak wygląda mój początek roku, tak wygląda styczeń. Jedyna strona, z której jestem zadowolona, to oprócz tej taśmy, to ta, bo nic nie musiałam robić, więc <laughs> nie wygląda to źle, a reszta, no, nie mam zdolności, prawda? Także dajcie znać w komentarzu, jak tam u Was styczeń wygląda, jakie plany macie i styczniowe, i roczne.
Teraz z łykiem, nie, to nie wino, to e, Helena. Z łykiem e, Heleny e, żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że ten filmik się Wam podobał. Zasubskrybujecie kanał. To już nie ten czerwony przycisk, tylko chyba teraz biały. Zostawicie łapki w górę, napiszecie komentarz i będziecie mnie wspierać jak do tej pory. I nic, trzymajcie się cieplutko i widzimy się niebawem. Pa, pa, do zaś!